Picie alkoholu, oczywiście z umiarem, jest wpisane w kulturę europejską. Alkohol jest obecny podczas spotkań z przyjaciółmi, ale też oficjalnych uroczystości. Nie dziwne więc, że jego odpowiednią oprawą zajęli się najlepsi projektanci, dzięki czemu design z najwyższej półki bardzo często mamy u siebie w domu. Formę naczyń do alkoholu najczęściej determinuje jego rodzaj, tak jak tu. Kieliszki do win reńskich i mozelskich, kieliszki do nalewek czy buteleczki do sake pochodzące z kolekcji porcelany Augusta Mocnego. I legendarne szkło Murano, kielichy, szklanki, inne szklane obiekty są niekwestionowanymi wyznacznikami słynnej weneckiej sztuki ucztowania. Kieliszki i szklanki nie muszą mieć formy czysto użytkowej, często są fantazyjne i niekoniecznie symetryczne, choć wciąż stabilne. Nierzadko też balansują na granicy sztuki, bo i wielcy artyści projektowali naczynia. Przykładem są te fajansowe dzbany, które zaprojektował Pablo Picasso. Do muzeów jednak trafiają też obiekty z półek sklepowych, szczególnie te nagradzane. Przykładem niech będzie butelka do wina nagrodzona Red Dotem w roku dwa tysiące dziewiątym lub kieliszek Stem Zero. Ponadto reklamowała go guru stylistów, czyli legendarna Iris Apfel. Notabene Iris Apfel była inspiracją do stworzenia tej karafki. To był hołd dla jej stylu. Projekty związane z kulturą picia alkoholu wychodzą również z pracowni architektów. Przykładem niech będzie ta kolekcja Józefa Hoffmanna, współzałożyciela secesji wiedeńskiej i warsztatów wiedeńskich. Powstała w roku tysiąc dziewięćset czternastym. Kolejnym przykładem są te karafki, które zaprojektował w roku czterdziestym ósmym Gio Ponti i Zaha Hadid, która projektowała organiczne budowle. Tu zaprojektowała szkło. Przejdźmy teraz do projektantów, jak Luigi Colani, nazywany projektantem wszystkiego. Jego projekty bardzo często wyprzedzały czasy, w których je tworzył. Pokusił się też o zaprojektowanie kieliszków, butelek i kufli do piwa. Okisato, znany szerzej jako Nendo, zaprojektował szachownicę inspirowaną kieliszkami. Zaprojektował też serię butelek, jak sam mówił, dla różnych rodzajów deszczu. Karim Rashid, gwiazda rocka w świecie designu, zaprojektował kolekcję Sacred, która opiera się na najbardziej uniwersalnych kształtach świata, czyli na cylindrze i na stożku. Sama sprawdziłam pod czujnym okiem projektanta. Nie możemy ominąć kryształów. Tu widzimy, z jakimi detalami przygotowywane są wzory, później wycinane takimi kamieniami. Wszystko robione ręcznie, by w finale uzyskać takie obiekty. Założeniem kieliszków Lady była wówczas, czyli w roku dziewięćdziesiątym siódmym, nowa technologia natryskowego malowania zmatowionego szkła. Inspiracją dla kieliszków Volver były zmiany stanu skupienia szkła w procesie produkcji. To zamrożona płynność, co sprzyja powstawaniu unikatów. W tych szklankach wgłębienia to ozdoba, ale i stabilizacja uchwytu. Ten zestaw to trzy szklanki do trzech podstawowych rodzajów piwa. Na przykład relief na wysokiej szklance nadaje blasku jasnemu, mętnemu piwu.
Ta kolekcja to historia polskiego projektowania szkła pisana na nowo. To limitowana kolekcja szkła profesora Zbigniewa Horbowego, który po blisko trzech dekadach od przejścia na emeryturę został namówiony do ponownego zaprojektowania kolejnych obiektów oraz do zrealizowania tych, których wcześniej nie udało mu się urzeczywistnić. Aleksandra Kujawska to projektantka i rzeźbiarka w szkle. Jej ostatnim sukcesem są kieliszki księżycowe, które otrzymały nagrodę Dobry Wzór dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jej obiekty znajdują się między innymi w Muzeum Narodowym w Warszawie. Mówimy tu o kulturze picia, koncentrując się jednak na szkle. Tymczasem może przyszłością są algi i takie obiekty jak ta butelka zaprojektowana z alg w pełni biodegradowalna lub takie bary do picia lemoniady algowej. Byłam, sprawdziłam, przeżyłam. Z taką przyszłością mogę się pogodzić. Oby tylko te naczynia były dobrze zaprojektowane.